<clears throat> Pytaliście się ostatnio, co słychać u Nikifora. Nikifor to taki stary, stary osiołek, który do nas przyjechał, miał takie powyginane kopytka z przodu, takie płetwy. Weterynarz był u ciebie już wiele razy, <laughs> wiele razy. Zobaczcie, jak wyglądają te jego kopytka, widzicie? Nie do poznania, on miał aż takie tak zwane narty. Wiadomo, że jeszcze nie chodzi jakoś super dobrze, ale jest dużo, dużo, dużo lepiej. <laughs> Dużo, dużo, dużo lepiej. A najlepiej to jest podczas dnia otwartego, co? Jak są marchewki, wtedy to prawie, że biegasz. Wtedy to prawie, że biegasz. No, pamiętam, jak przyjechałeś do nas na początku, leżałeś, także jak przychodzili nawet ludzie na dzień otwarty, to się pytali, czy wszystko z tobą dobrze, bo ty cały czas leżałeś. A teraz to jest tak, 2/3 czasu chodzisz, 1/3 czasu leżysz. No chodź, chodź, podejdę do ciebie. Nie mam żadnych marchewek. Teraz był ostatnio dzień otwarty, to wy jesteście szalone. Szalone. Nie powiem ludziom, żeby nie przynosili wam tych marchewek, bo później nie można się z wami połapać. Nawet takie dziadulki jak ty <laughs> są takie natarczywe. O, zobaczcie, tutaj taki fajny, taka fajna, gruba kuska. <laughs> Taka fajna, gruba kuska. Szersza niż wyższa. No, ale film miał być z Nikiforem. O, obejrzyjcie sobie go dokładnie. Od razu widać, że mniej leży, bo taki czyściejszy jest. Przedtem to po prostu od tego leżenia to był cały taki czarny, posklejany, także się go nie dało wyczyścić. No chodź, pokaż, jak chodzisz. No. O, powoli, powoli, nóżka za nóżką. O, tutaj następna nasza gwiazda marchewkowa, Lusia. Pierwszy nasz osiołek. Pierwszy nasz uratowany osiołek, no. Też miałaś dużo przejść, a teraz co? Królowa życia z ciebie. Nikifor u nas jest, myślę, że gdzieś tu już chyba przyjechał tutaj w to miejsce. Jakieś pół roku jest u nas Nikifor. No i naprawdę duża, duża poprawa jest. Bo myśleliśmy, no, że będzie naprawdę źle, bo cały czas leżał. A koń lub osiołek jak leży, nie chodzi, to mu układ pokarmowy słabo pracuje. I zaraz może się jakaś kolka przytrafi, coś. Niedobrze jest w każdym razie, jak leży cały czas. A Nikifor coraz więcej chodzi. A jak nie chodzi, to chociaż sobie stoi, tak? O, już zobaczę marchewkę. No chodź, chodź, zobacz, co ja mam. Może marchewkę, może nie. O, rękę tak wystawiłem. Może marchewkę, może nie. No chodź. No mogłem wziąć marchewkę, to bym pokazał, jak ładnie chodzisz. O, tutaj dziadzio. Dziadzio rządzi tym padokiem. Następny koń, który wygrał życie na loterii. Został uratowany. <laughs> No nie bój się, nie bój się. Został uratowany już dawno, z rok temu. I na początku to był taki słaby ten dziadzio, on naprawdę.
Wstyd było z tobą nawet filmy kręcić, byłeś taki chudy, taki byłeś, no naprawdę. No nie bój się, <laughs> nie bój się telefonu, teraz zacząłeś bać nagle. Dziadzio był bardzo, bardzo słaby, tak. No też Nikifor był słaby, dziadzio był słaby. Generalnie tutaj same słabe koniki leżą. Ale wy to byliście naprawdę bardzo słabi. Także ty miałeś chyba zrobione wszystkie badania, już myśleliśmy, że masz raka, że co ty nie masz. Ale jakoś w pewnym momencie, no dostawał jakieś tam różne suplementy, witaminy i tak dalej, ale w pewnym momencie jakoś tak mu się poprawiło. Nie wiem, no także ma dużo energii, też dziadzio rządzi tutaj <laughs> spokojnie. A, bo tam ktoś zamknął bramę, tam dostanie, taki huk się zrobił. No właśnie, te zwierzęta są płochliwe. Osiołki jakby inaczej działają. Jak coś się wydarzy, wystraszą się, czy jest jakiś huk, hałas, czy się czegoś boją, to osiołki nieruchomieją. A konie robią to, co zrobił przed chwileczką dziadzio. Hop, tak się wzdrygną i zaczynają uciekać albo coś. Jest to niebezpieczne. W każdym razie jak się jedzie na koniu i on się czegoś tak wystraszy, wypłoszy. No bolą, bolą cię te kopytka, wiem. No ale już na pewno jest dużo lepiej niż było. Chodzisz, chodzisz sobie, tak? Chodzisz sobie i chodzisz. Też te uszy kładziesz po sobie. O, zobaczcie. To jest nasza tu urodzona kuska. Zobaczcie, jak ona wygląda. <laughs> Normalnie szok. Zobaczcie. Niedźwiadek taki jest. A to jej mamusia. Mama biała, córka brązowa. Te geny się dziwnie tutaj wszystkiemu ten. No, idziesz tutaj do mnie? Pójdę zaraz do stajenki, przyniosę ci marchewek, bo nie mam teraz ze sobą, nie mam tych marcheweczek, ale obiecuję, że przyniosę ci marcheweczki. O, to twoje oczko widać, jak słońce trochę zaświeciło. Przyniosę ci marchewek, to wam dam, bo zostały jeszcze z dnia otwartego marchewki. Także u nas po staremu. Tu w tym dziadkowym przedszkolu. Jedni sobie stoją, inni sobie leżą. Ej, też się nauczyłeś odpinać suwaczki. Też się nauczyłeś suwaki rozpinać w kurtkach. Od sówki, chociaż sówka tam gdzieś daleko jest. Sówka ostatnio był dzień otwarty, to naprawdę też pokazywała tutaj, jak umie skakać na czterech kopytach do góry. Fajnie, że wyszło słońce, trochę ładniejsze te filmy są zawsze. Troszkę ładniejsze są te filmy na słoneczku. O, i cappuccino też tutaj chwilowo wylądował, zobaczcie. Kopytko jest coraz lepsze. Tutaj jest spokojniej, więc nie gania się z tymi kucykami, to nie ma takiego zagrożenia, że coś mu się naderwie w tym kopytku, które miało operowane. Miłek też tutaj jest, bo ochwat mu się nawrócił. Kropeczka. No i inne. O, proszę bardzo.
Nikiforek. Także życzcie wszystkim tym dziadulkom i schorowanym kucykom i osiołkom zdrówka. Bo zdrówko jest im najbardziej potrzebne teraz, bo wszystko resztę tutaj mają. Bezpieczeństwo, jedzonko, picie. I do zobaczenia na następnym dniu otwartym. O, zobaczcie, idzie. 8 marca będzie w Dzień Kobiet. Słabo idzie, słabo, ale idzie. To najważniejsze. Jedzenie trzyma go przy życiu. Musi przecież dojść do siana, żeby je zjeść. No, idź tam troszkę jeszcze, idź. O, proszę, przyganiają się nawet te dziadki. Ta ochwacona leży, ale przygania tego kulawego dziadulga. A teraz tą kózkę widać z boku, zobaczcie, jaki grubasek. Zobaczcie, jak ona jest gruba. Idzie dziadziu. Co tam, dziadziu? Czego tak się wystraszyłeś? Czego tak się wystraszyłeś? A tu Calineczka, która sobie sama wybrała to miejsce. Nie miała tutaj stać w ogóle, bo była w stanie trochę na leczeniu. Później ją puściliśmy na padok, ale jakoś z tego padoku uciekała pod tymi elektrycznymi pastuchami. I wreszcie z ciocią Olą trochę machnęliśmy ręką. Mówimy, dobra, niech trochę tu postoi sobie u dziadków, skoro tak bardzo chce tutaj iść. Także dużo tu się dzieje u nas na tych padoczkach. Do zobaczenia, cześć.